Siemanko, z tej strony Szymek, a dzisiaj pokażę wam Clash of Clans. To będzie taka seria, która już zacząłem, tylko że nie będziemy od początku grać, bo to by było nudne, a niektórzy youtuberzy już to robią. Dlatego zaczynam już od 18 levela. Już tak zrobiłem tutaj ulepszenia, zaraz wam wszystkie pokażę. I będzie fajnie. To jest taka seria, która będę robił, aż kiedy dojdę do 100 levela. No i to będzie też taka fajna seria, ale ja to robię na telefonie jakby co. To będzie fajnie. Macie, tutaj mam takie różne rzeczy. Zaczynajmy od tego. Labor. Ja wszystko jakby co mam po niemiecku, bo nie da się po polsku, a ja po niemiecku umiem lepiej niż po angielsku. Laboratorium Level 2 Clanburg. Takie rzecz. Ja jestem w klanie. Fajny klan. Ja jestem prawie na samym dole. Jestem lepszy niż level 20. No. To fajnie. No i tutaj wszystko. Tutaj mam jeden level. To też. Level 3. To robię na level 1, 3. To level 4, level 5. Level 4, level 3. Level 7, 7 level. 4, 6, 5, 5, 5, 3, 6, 5, to będzie level 2, 3, 1 i najważniejsze level 4. Robię na 5 i tutaj mam fajnie różne rzeczy. Dobra, tutaj muszę sobie kupić. Tutaj mam takie rzeczy. Ja zawsze kupuję 6 tych. Potem zaczynam od tutaj, kupuję do końca tego. 10. Potem robię tu. Tutaj o tak. 20. To nie mogę już teraz, zapomniałam. I tutaj jeszcze trochę tego damy. 15. Teraz ten robię dalej, dalej, dalej. Fajnie to wszystko wygląda tak. Wow. Fajnie. Lubię tą grę. No i ta seria będzie, dawno mówiłem, do 100 levela.
I te wszystkie rzeczy to możecie ściągać jakby tak ode mnie, to wszystko robić. Ale pamiętajcie, tu nie ma języka polskiego. Głupie. Takie coś. Spracho. Brazylski, Tukis, Japonia, nie wiem co to te znaki, to nie wiem co to. Mea, Los, nie wiem, tutaj, czekajcie, liga. To są ligi. Wszystkie ligi. Jestem chyba na samym końcu. Prawie. Jestem Zylba, czyli ten. No, wiecie, o co chodzi. Są naprawdę dobre wszystkie info. Tutaj, a tu to jest najlepsze. Tutaj bym chciał, ale to 3200. To teraz do 1400 muszę iść. Do dwóch, potem do 2600, a potem 3200. Beste Clans. Ucha! Ale ich dużo. Ciekawe, gdzie jest nasz. Tam trochę byśmy musieli już mieć. Około 10 tysięcy chyba mamy. No teraz co? O! O! 11 tysięcy. My jest... O kurde. Beste Spiele. O, tutaj się na pewno nie złapię. 4000, wow. Oha, patrzcie, jakie to dobre wszystko. Wszystkie są na T. A to? Oka. Cool. Fajnie takie. Ja chcę zobaczyć level O, to ma naprawdę besuchen. Czyli odwiedzić. Wow. Patrzcie, level 11 to chyba maksymalnie 11. Czekajcie. Tutaj jest, szukam takie coś. O, to są te. Ło, to jest 10. To ma wszystko na full. Wszystko. O, no to naprawdę wszystko na full. Ma ich bam, ba, 2, 3, 4 aż. Fajnie. Patrzcie, polska flaga polska jest dziwna. To naprawdę dziwne.
I to level 11. One ponad 3 miliony kosztują za jeden, a tu naprawdę dużo. Ale to fajnie wygląda. To, co to? Nie to, tylko to. To chyba jeszcze nie zrobię do końca levela. A może tak, nie wiadomo. A to level 13. Na house. A chcę jeszcze zobaczyć beste Spiele. Profil, patrzcie. Wow. 7, level 7. I tutaj ma... Jeszcze to tylko zbiera. Gewinne 5. O, prawie to już ma. Ła. Prawie wszystko. Wow. To jest jego klan. Który sama zrobię. Najgorsze to jest u niego. Z takimi rzeczami? Wow. Eliksir może sobie zrobić. O, ja to bym chciał od niego dostać. Nie mogę do tego się dostać. Dobra, myślę, że to już przyspieszymy. To też. To mam full, to idziemy na jeden kampf. Tutaj za 21, no dobra. To próbujemy. Tutaj 1, 2, 3. Tutaj tak pójdą. Tutaj pójdą 1, 2, 3. Tutaj pójdą te. Tutaj pójdą te. Tu jeszcze. Tutaj. Głupi to nie jestem, zawsze się rozglądam. Jeszcze teraz tutaj na ostatnią chwilę. Okej. Powinno teraz wyjść, dobrze. Dwa, okej.
Dobra. Widzicie? Misiarz. Ale dobrze tu rozgrywają teraz. Raz, dwa, poszli. Ło, patrzcie, jak dużo ich. O, teraz rozwalili wszystko. Rathaus, patrzcie, jak szybko teraz wybiją. Pum, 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 pum. Nie ma. Czyli wygrałem. No. Tutaj już mam wszystko zrobione. Ktoś mi w ogóle... Unfortune. No. Dobra. To myślę, że to teraz koniec tego odcinka. Czekajcie na drugi, czyli jutro. Pa, pa.